Dni walczącej stolicy. Kronika Powstania Warszawskiego.
Niedziela, trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Powstania, dzień trzynasty. W nocy z soboty dwunastego na niedzielę trzynastego sierpnia kilkanaście samolotów brytyjskich typu Halifax dokonało nad Warszawą w różnych punktach upragnionych zrzutów broni przeciwpancernej i amunicji. Generał Tadeusz Bór-Komorowski zamieścił w swej książce Armia Podziemna relację oficera polskich sił powietrznych, kapitana Romana Chmiela, który siedemnaście razy latał nad Polskę, w tym trzy razy nad Warszawę.
Startowaliśmy w siedem maszyn w dość niepewną pogodę. Od brzegu Jugosławii zaczęła się mgła. Po drodze ostrzelała nas silnie artyleria przeciwlotnicza w Jugosławii nad Dunajem i w okolicach Bochni w Polsce. Nad Polską, już za Karpatami, warunki atmosferyczne poprawiły się znacznie, co zresztą pomogło nie tylko nam, ale także myśliwcom niemieckim. Widzieliśmy, jak zaatakowali jedną z naszych załóg i zapalili jej samolot w powietrzu. My szliśmy znacznie niżej, więc nie dostrzegli nas na tle ziemi i jakoś szczęśliwie dotarliśmy do Pilicy, którą łatwo zidentyfikowałem na mapie. Stamtąd już widać było łunę płonącej Warszawy. Z nad Piaseczna wzięliśmy kurs na Wilanów i znaleźliśmy się nad Wisłą w pobliżu Służewa, gdzie artyleria niemiecka znów zaczęła się nami opiekować bardzo gorliwie. Widzieliśmy Warszawę, jak paliła się w wielu miejscach. Straszny widok, naprawdę straszny. Lecieliśmy nad Wisłą poniżej poziomu mostów, nad którymi pilot przeciągał maszynę i znów schodził w dół. Mieliśmy zrzucić zasobniki z bronią i amunicją na placu Krasińskich. Poprzez dym rozeznałem ulicę. Skręciliśmy za mostem Kierbedzia w lewo, natychmiast pilot podciągnął maszynę trochę wyżej do zrzutu. Zasobniki zaopatrzone są w spadochrony, które mogą rozwinąć się tylko wówczas, jeśli zrzut nastąpi z odpowiedniej wysokości. Oświetlani reflektorami, które jednak nie mogły przez cały czas trzymać nas w stożku, bo raz po raz wpadaliśmy w cień rzucany przez wyżej położone części miasta. Prała do nas artyleria i karabiny maszynowe. Widzieliśmy, jak smugi pocisków zamykają się ponad samolotem. Potrzebną wysokość dla zrzutu udało się nam uzyskać na czas. W chwili, gdy wchodziliśmy na plac Krasińskich, gdzie na skwerze wyłożony był sygnał świetlny w kształcie krzyża, wiatr rozwiał kłęby dymu i mogłem stwierdzić, że zrzut był celny.
Natychmiast potem pilot znów obniżył lot do granic możliwości. W gondoli było pełno dymu i gorąco od płomieni, nad którymi szliśmy bardzo nisko. Wzdłuż toru kolejowego na Pruszków i Skierniewice odeszliśmy z nad celu. Tej nocy tylko nasza załoga powróciła do bazy. Inne zginęły bądź w drodze, bądź w okolicach Warszawy.
Czynny wtedy w walczącej Warszawie na terenie Śródmieścia działacz socjalistyczny Zygmunt Zaremba wspomina wydarzenia owej nocy w swym pamiętniku Wojna i konspiracja.
By trwać, trzeba było broni, amunicji, środków opatrunkowych, lekarstw, żywności, jednym słowem wszystkiego, prócz rąk żołnierskich i ochoty do walki, tego nie brakowało. Przede wszystkim chodziło jednak o broń. Broń przeciwpancerną w pierwszym rzędzie. Niemieckie tygrysy podjeżdżały pod same linie obronne, prażyły w barykady, rozsypując je nieraz w pył, burzyły domy, wrywały się w głąb dzielnic opanowanych przez powstańców. A więc za wszelką cenę dostać piaty. I karabiny maszynowe, których było tylko tyle, ile zdołano zdobyć na niemieckich placówkach. I amunicję, by nie żałować każdego ładunku, by nie drżeć, że przy silniejszym ataku w połowie walki zamilknie nasza broń. Z tą myślą skierowałem kilkakrotny apel radiowy w imieniu Centralnego Komitetu Robotniczego Polskiej Partii Socjalistycznej do Brytyjskiej Partii Pracy. W jednym z apeli pisałem: Oczekujemy od sojuszników broni i amunicji. Własną krwią i wysiłkiem zdobyliśmy wolność tego skrawka Polski. Niedostateczne uzbrojenie zwiększa jednak ilość ofiar i utrudnia obronę zdobytych pozycji i ich rozszerzenie. Obserwując topnienie zdobycznej amunicji, robotnicy Warszawy co dzień z utęsknieniem wypatrują na niebie realnych dowodów współpracy zachodnich demokracji z Polską. Prosimy was o przyspieszenie decyzji i spotęgowanie zakresu tej pomocy. Jakaż była radość, kiedy dzięki alarmom Warszawy i naszego rządu w Londynie dwunastego sierpnia w nocy zaszumiały nad Warszawą samoloty alianckie i zrzuciły pierwsze skrzynie z bronią. Straszna, ale i piękna była to noc. We wszystkie strony krzyżowały się po niebie ogniste smugi świetlnych pocisków karabinowych. Grzmiały działa przeciwlotnicze. Wdzięczność i trwoga o los lotników opanowały wówczas chyba wszystkich.
Na Starym Mieście od wczesnego ranka Niemcy przeprowadzają potężne natarcie na cały odcinek północny i zachodni tej dzielnicy. Od Wybrzeża Gdańskiego w kierunku ulicy Boleść, od Dworca Gdańskiego na Bonifraterską, Od strony ulicy Dzikiej na Stawki i Pokorną, z dawnych terenów getta na ulicę Nalewki i Ogród Krasińskich, z Leszna na Długą, Tłomackie i Bielańską, z Placu Teatralnego na Ratusz. Natarcie wspiera ogień artylerii z pociągu pancernego, działa szturmowe, moździerze i granatniki. Po kilkugodzinnej ciężkiej walce oddziały A K powstrzymują nieprzyjaciela, tracąc jednak ostatecznie Stawki i wycofując się z ulicy Rymarskiej. Zniszczono przy tym cztery niemieckie działa szturmowe, zdobyto broń maszynową i amunicję. Bombardowanie lotnicze spowodowało jednak znaczne zniszczenia na Miodowej i Senatorskiej. W niedzielę po południu żołnierze batalionu Gustaw wprowadzili na ulicę Kilińskiego czołg niemiecki porzucony przez załogę na placu Zamkowym. Czołg okazał się pułapką wypełnioną materiałem wybuchowym z zapalnikiem czasowym i wybuchnął nagle z wielką siłą obok domu przy ulicy Kilińskiego jeden. Zginęło przy tym prawie trzysta osób spośród żołnierzy i ludności, nie licząc rannych i kontuzjowanych. Dysponujemy na ten temat świadectwem samego dowódcy Armii Krajowej, generała Tadeusza Bora-Komorowskiego, utrwalonym w tomie jego wspomnień.
Mimo olbrzymiej przewagi uzbrojenia i liczby, Niemcy uciekali się do podstępów. Sam byłem świadkiem zdarzenia, które charakteryzuje ich sposoby walki. W samo południe zwabił mnie do okna dobiegający z ulicy odgłos jadącego opancerzonego wozu amunicyjnego, któremu towarzyszyła głośna wrzawa. Był to niemiecki wóz z zatkniętą na przodzie flagą, jego załogę stanowiło kilku polskich żołnierzy. Kierowca przejechał sprawnie przez barykadę wśród okrzyków tłumu kobiet i dzieci, zawrócił i stanął w poprzek jezdni u skraju chodnika. W tej samej chwili oślepił mnie błysk i słup ognia spowity z wałami dymu i kurzu. Jednocześnie nastąpił huk potężnego wybuchu. Podmuch rzucił mnie na podłogę u przeciwległej ściany. Posypały się szyby, tynk runął z sufitu, a tumany pyłu uniosły się w powietrzu. Zupełnie ogłuszony podniosłem się po chwili, aby podejść do okna lub raczej do otworu w ścianie, który poprzednio był oknem. Dym i kurz opadał zwolna, odsłaniając straszliwe skutki wybuchu. Po żołnierzach, którzy stanowili załogę wozu, nie pozostał żaden ślad. Dokoła leżały poszarpane ciała kilkudziesięciu osób, w tym wiele dzieci. Trupy ludzkie wyrzuciło na dachy sąsiednich domów. Głowy, ręce, nogi poodrywane leżały w kałużach krwi wśród rumowisk powstałych ze zwalonych ścian dwóch narożnych kamienic. Wyrwane zostały także wszystkie futryny drzwi i okien budynku, w którym mieścił się nasz sztab, a ściany parteru i pierwszego piętra popękały i zarysowały się w kilku miejscach.
Okazało się, że Niemcy wypełnili wóz pancerny materiałem wybuchowym z czasowym zapalnikiem i podrzucili go w pobliżu naszych stanowisk. Stamtąd zabrali go żołnierze jednego z oddziałów i wieźli do kwatery głównej jako zdobycz wojenną.
Z chwilą ostatecznego upadku stawek zamknął się pierścień wojsk niemieckich wokół niewielkiego kotła Starego Miasta. Generał von dem Bach zleca teraz grupie bojowej generała Reinefartha w sile co najmniej ośmiu tysięcy ludzi przy współdziałaniu garnizonu generała Stahela zupełną likwidację ośrodka oporu powstańczego w tej dzielnicy. W Śródmieściu tymczasem w wypadzie na tak zwane Frontleitstelle pomiędzy ulicami Emilii Plater, Chałubińskiego, Hożą i Wspólną zniszczono Niemcom baraki z samochodami i magazyn benzyny. Ciężką walkę stoczyły oddziały porucznika z Dunina Zbigniewa Bryma i załoga dworca pocztowego oraz domu kolejowego na Chmielnej Róg Żelaznej, odpierające kolejny atak batalionów Rona mający na celu likwidację tych polskich placówek. Niemieckie siły policyjne atakowały natomiast i odrzucone zostały w rejonie Grzybowskiej, Żelaznej, Walicowa. Wieczorem przystąpiono do przygotowanego zgodnie z rozkazem Komendy Głównej A K natarcia na Hale Mirowskie dla przebicia drogi łączności ze Starym Miastem. Wobec wielkiej przewagi ognia nieprzyjaciela atakujące oddziały A K musiały się jednak wycofać. Walki trwały również w Alejach Jerozolimskich, na Powiślu, próba ataku na teren uniwersytetu i w okolicach Alei Ujazdowskich. W wypełnionej po brzegi sali kina Palladium przy ulicy Złotej odbył się w niedzielę po raz pierwszy od pięciu lat pokaz polskiego filmu w polskim kinie. Nakręcili go operatorzy filmowi A K, wyszkoleni w okresie okupacji w Biurze Informacji i Propagandy Komendy Głównej w specjalnym referacie filmowym, którym kierował Antoni Bohdziewicz. Wśród operatorów i montażystów filmowych czynnych w swoim zawodzie w powstaniu działali obok niego między innymi Jerzy Zarzycki, Andrzej Ancuta, Stefan Bagiński, Jerzy Gabrielski, Wacław Kazimierczak, Seweryn Kruszyński. Sprawozdawca prasowy powstańczego dziennika Robotnik pisał o tym seansie w notatce pod tytułem Pierwszy film polski o powstaniu.
Film obrazuje odcinki walk przy placu Narutowicza, placu Napoleona, w ulicach Jasnej i Marszałkowskiej, pożar domów w Alejach Sikorskiego i Jerozolimskich. Młodzi chłopcy z powagą przystępujący do wykonania powierzonych im zadań, praca sanitariuszek pod ostrzałem. Obok tego obraz pracy zafrontowej, momenty uruchamiania maszyn, rodząca się na nowo prasa, a cały film na tle okropnego zniszczenia Warszawy.
Wyświetlany film jest świadectwem ofiarnej pracy fotooperatorów filmowych Armii Krajowej, docierających pod kulami na najbardziej zagrożone odcinki. Praca i wysiłek fotoreporterów i personelu technicznego stanowi istotny wkład w wysiłek powstańczy.
W dzienniku działań bojowych dziewiątej Armii Niemieckiej zapisano w dniu trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Po ciężkich walkach zdobyto w Warszawie dalsze części Starego Miasta, położone między gettem a mostem Kierbedzia. Jednakże użycie tej arterii na wschód jest wciąż niemożliwe. Najwyżej w nocy przy użyciu konwoju ochronnego. Celem zwalczania gniazd oporu powstańców dziewiąta Armia otrzymała działa szturmowe z piętnastocentymetrowymi moździerzami oraz czołgi typu Tygrys z dziewięćdziesięcioośmiocentymetrowym pociskiem rakietą.
Jerzy Pietrkiewicz, poeta polski zamieszkały w Londynie, napisał tego dnia wiersz Warsaw Concerto.
Czy sojusz znaczy przemilczeć, a przyjaźń jedynie patrzeć? Czy się umiera tragicznie dla widzów tylko w teatrze? Czy rozpacz samotna z trupem zatkniętym na barykadzie to jeno polski przywilej na samobójczej paradzie? Znowu spod klawiszy wybuchł polonez. Sztandar zakrwawił niebo na Termopilach Europy. Krztusi się radio. W depeszach brak tchu niecierpliwym słowom. Dym wplata motywy czarne, kurz białe, a krew czerwone w koncert ulic i placów. Jak werble żołnierskie stopy na Świętokrzyskiej, Królewskiej, na Długiej i Żoliborzu. Wytrwamy, wołają kule. Nasz upór rozpacz przemoże. Tego koncertu nie nagrasz na żadną płytę. Płyta od gniewu pęknie. Melodii odpowie zgrzytem.